Myślałem, że będę w połowie, ale dodali nowe morfy. Jest ich teraz 240. Ja go miałem? Nie miałem. A go? Dentisa? Nie. Ej, jego nie miałem! Ej, co to jest? Co to? To na pewno coś się robi, ale ja nie wiem co. Miałem go? Nie. No to ten. No wiecie co. Ej, widzowie, a ten. <laughs> Gangster Footera pewnie go miałem. Muszę wam pokazać, jak ten teraz tu co ta troni jak śmiesznie pędzi sobie. No, patrzcie. <laughs> Widzieliście to? Dobra, za 10 sekund się to odblokuje, więc ja tutaj będę wchodził. Za 3, 2, 1. Teraz! O! Jak nie nagrywałem, to jeszcze ten. No i to jest dziadostwo. Tutaj tylko pół sekundy można się ruszyć. Dobra, pół sekundy, nie ruszam się. Dobra. Szybko, szybko, szybko! Dobra, nie ruszam się. Ja mam czas! Ja to tak będę robił. Zapomniałem od początku. Nie wierzę. Ja to ze speedcoliem będę robił. I teraz szybciej będę łaził. Przynajmniej. Szybko, szybko. Dawajcie. Dobra, dobra, dobra. Nie ruszam się. Tak daleko polazłem. Się odważyłem. Bo jestem piękny i młody. Bo mam 32 lata. I dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Dobra, nie ruszam się. Dawajcie, dawajcie. Szybko, szybko. Jest! Teraz to dziadostwo. Go wziąłem z jednym z poprzednich odcinków. A, to jest bardzo ciężkie. Nie lubię tych ścian. Dobra, dobra. Dobra. Tutaj pamiętam, gdzie iść, bo nie jestem nubem, który nie ma pamięci. Dobra. No i teraz najgorsze. Najgorsze badziewie. Ja nie wiem, jak ja to mam zrobić. Zrobić to. Przecież to się za chwilę nigdy nie uda. No bo to trzeba tak dobrze to robić, tak.
Ja nie wiem, czy to nie jest scam z tym. To jest trudne. Dobra. Udało się. O nie, to jest 5. Nie no, no skąd ja mam wiedzieć? Muszę sprawdzić w internecie. No bo za Chiny Ludowe by mi się to nie udało. Dobra, tutaj jeszcze ładuję. Dobra. Wszedłem. Teraz. Chwila. Tak, dobra. Sprawdzam to Cebulsona, bo on pokazał. Reklama. Dobra, muszę przewinąć. O. Dobra, już wiem. 70. Dobra. 70. Jak to źle? Ej, bo mi się coś pomieszało. To było inaczej. Dobra. Gościu, licz to szybciej. Nie dziwię się, że ona cię pyta ile. Dobra. Dobra, tutaj. To jest...
Co tam u was, łobuzy?
Dobra. Dobra. 72. Dobra, 72, więc byłem blisko. Hehehe. Jestem mistrzem! Jestem mistrzem mistrzostwa. Dobra, teraz 70. I co teraz? Ja cię kręcę, to był miaul! Ja. A tam poprzednio coś było. Da się się wrócić? Przypał. <laughs> Bo tam był jeden Brainrot.
Dobra. Ja już nie pamiętam, którego miałem, a którego nie. Tam się coś pali. Tam się coś pali. Tam się coś pali. Tam się coś pali. Wiem. Tej niewidzialnej drabiny skoczę. Dobra, dobra, dobra. P. Nie wyszło mi. Dobra. Ale tam na pewno jeszcze coś tam jest. Tutaj. No. Zdziwiłbym się, jakby tu nic jeszcze nie było. Tralalelo, tralala miałem. Dobra. Nie. Dobra, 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 dobra. Rosmate. Extinct Mateo. Dobra, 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 dobra. Tam coś jest. I idę jeszcze raz. Już nie pamiętam, którego miałem, a którego nie. Dobra. Tutaj to dziadostwo. Lecimy! Lecimy, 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 lecimy. No bo tam było napisane, że 3 Extinct Brainroty są. Ale to tam. Najlepiej sobie teraz tak zginąć, nie wierzę. Ej, jego nie miałem. Miałem go? Co? Co? To dla mnie dzisiaj oszukuje. Poczekaj, spróbuję tych wszystkich wziąć. Ale jaja. Ej! Ej! Tutaj La Cucaracha wyszedł. Nie wiem, co ja miałem z widy, ale tutaj był La Cucaracha przed chwilą. Wiem, on chyba z podłogi wyłazi, bo to karaluch. Ej, ja go pewnie nie miałem. Miałem. Tego też? Może da się tutaj coś kliknąć. Widzę jakieś nogi. Widzę nogi. To ja go miałem? A da się w to kliknąć. O nie, Lucky Block. Jakie są głupie te Lucky Bloki. No i jeszcze to tak rzadko otwierać można. Dziadostwo jedne. Nie wiadomo, ile trzeba czekać na jednego.
Gościu, nie stawaj mi na głowę. Gościu, nie będę ci otwierał tego. Wychodzę. Nie, nie będę ci tego otwierał. Nie. No ale ten tralalelo tralala nie działa nigdy. Ten. Dobra. Bo w którymś odcinku tam powiedziałem, że pójdę na halloweenową mapę i was oszukałem, więc dziś w tym odcinku pójdę. I poskarniam więcej rzeczy niż wtedy. Tam jest pierwszy. Ej, tam lata kłakula. Ja go chcę. Ej, jak go zdobyć? Może będzie jakaś szyba? Ale... Co? Dobra, już nie pamiętam. Pamiętam, które miałem, a które nie. Tu jest trup bezużyteczny. I tutaj też. Ej! Tutaj jest ta. Ten. Ten. O, tutaj jest jakiś królik. Biorę go. Nie no, byłem tam. Dobra, bo tutaj jest taki parkour. Wiem. No bo tutaj pewnie wyskakuje ten. Nie wiem, że tam jest teraz. Ej, tam coś jest w ogóle. Gdzie on teraz poleciał? Tam jest dziadyga. I teraz gdzie indziej sobie poszedł. Dobra. Ja sobie tam idę. No i teraz tam jest. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra, ja sobie... Ja cię kręcę! Mam cię! Ty dziadygo! O nie! Dobra, więc jakoś... Dobra, wiem. To znowu tym drzewem trzeba wskoczyć. Czyk, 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 czyk. Wiem. Tędy. A, dobra. Tędy, tędy, tędy. Ej, czemu tutaj jest ten speed coli, którego mam? Coś się na pewno im zepsuło.
Ej, czemu tu ma jakiś oczek? Ej, dobra, to się da kliknąć, to sprawdzę później. Tam w ogóle ktoś jest. Przepraszam bardzo, jak tam wejść? Ze znowu jakiś trik z oknem. Dobra, dobra, jeszcze na Halloween pójdziemy potem. Ej, czy mi się wydawało, że coś z tego tropu przed chwilą wyszło? Nie miałem zwidy. Nie, chyba będę musiał pójść do okulisty. Bo to mi się wydawało. A w tym sklepie co masz, gościu? Szczęście, plaskacz nawet. Ja jeszcze mam jednego Robuxa. Dobra, wychodzimy z tego Halloween, bo tutaj jest nieprzyjemnie. O, to widzowie, jak będzie dużo łapek, to będę dla was się męczył po Secret Lucky Blocka. No jeszcze otworzę to kilka razy, ale nie wyleci. A czemu w ogóle Brainrot God leci? Ej, tutaj, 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 tutaj. Dziadostwo jedno. 3, 3, 0, równa się 9? Co? Albo to jest źle, albo to jest źle, albo ja nie znam matematyki. Ej, jak tam się dostać? Dobra, może to zadziała? Ej, nie wierzę, to nie zadziała. Bo oni ją zmienili. Jak tego Bombardino Krokodilo wziąć, to ja nie mam pojęcia. A dobra, już wiem. Ej, ej, tutaj jest dziad, dziad. Tutaj, dziadyga. Miałem go. No tak, wczoraj. No tak, ten. Chyba do... O, przycisk. Dobrze.
Dobra, parkurzysta. Muszę pokazać, że jestem mistrzem. Ej, tutaj coś jest. Secret Lucky Block. Ja. Tor. Dobra, nieważne, ja nie wiem, jak on się nazywa. Nie wierzę. Hotspot nigdy nie wyleci. No to zapomniałem, jak to się nazywa. Jakąś to ma nazwę, ale nie wiem jaką. Nie wierzę. Jeszcze to dziadostwo można tak rzadko otwierać. Dobra, jest hotspot. Ale ja miałem coś innego zrobić. I wracam. Mam miaula. Mam miaula. Mam miaula. Mam miaula. Ej, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Ej, drabina, na bazę. A dobra, przypomniało mi się. Co to było? Ej! A dobra, ja to wziąłem, nie nagrywałem tego, ale wziąłem tamto. Badziewie. Ej, tutaj jest trampolina. To jest podejrzane. Mówiłem? Ej, czemu? Proszę mnie teraz wybić. Dobra. Teraz tam. Nie! Dobra, jeszcze raz. Już nie wiem. Ja go też wziąłem, nie nagrywałem. Jeszcze spróbuję. Tak. Ej, ej, tutaj można. Znowu pewnie dziadostwo oszukańskie. Rozhopotitos? Rozhotspotitos. Chyba tak. Gościu! Dzięki! Nie to. To. Uff. Oj, dobra. Ja go nie miałem, ja go chyba nie miałem. Miałem. Ej, tutaj jest ten. <gasps> Ale jaja. Ale ja chcę go wziąć. Dziękuję. Mityczny Lucky Block. A tutaj jeszcze jest Miauzo Susini. To nie był Miauzo Susini chyba. O, dziękuję. To dziadostwo można. Nie, nie chcę już żadnego Lucky Blocka.
Idę. Ej, tutaj jest jakieś ciemniejsze, ciemniejsze, ciemniejsze. O, dobra, dobra. 0,5%. To nigdy nie wyleci. Widzowie, przykro mi widzowie, ale ja to muszę zrobić. O, klikam w to, ale nic się nie dzieje. Dobra. Jak ja tam doskoczę, to jestem mistrzem. Dobra, jestem mistrzem. Dobra, wiem, o co tutaj chodzi. To jest badziewie. Dobra, ja tego nie będę robił, nie chcę. Coś innego. A, do niego wszystko zabrałem. Dobra, pójdźmy tutaj. Ej, co to jest? To nie jest brainrot. Ale oszukaństwo. Ej, co to jest? Co to? Ej, to jest dziadostwo. Bezużyteczne zrobili. Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, jestem mistrzem. Aha, dobra. Już tam nie doskoczę. Dobra, doskoczyłem dzięki speed. Głową zawsze tam uderzam w sufit. Tutaj może tego nie wziąłem. Nie, wziąłem go. Wziąłem, no oczywiście, że wziąłem. A to tutaj się wchodziło, dobra. Nie no, nie mam pojęcia, gdzie są nowe morfy. Tutaj, tu. No ta balerina cappuccina, ale ona jest jakaś zepsuta. No. Jak ty tam wlazłaś? Ej, dobra, ja też tam wlazłem. Mam balerina cappuccinę. Ej, tam jest brainrot. Tam jest brainrot. Ja chcę tam wrócić. Dawaj go! Je, mityczny. Ej, ja go miałem? Nie miałem! Co jest? Tralalelo, tralala jest zepsuty.
Dobra. Widziałem, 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 widziałem Brainrota. Jezus, gościu tam wskoczył normalnie, a ja tam nie mogę. O! Dobra. Serce. Tu jest to serce. Są dwa serca. Klikam w T, biorę tralalite tralala. Dziękuję, resecik. Ej, to się zmieniło na różowe. To jest to samo. Ej, ale różowe. <laughs> Ej, ja go chyba nie miałem, chyba nie. Miałem. Chyba go miałem. Na pewno to chciałem powiedzieć. Chyba go miałem. Dobra, jeszcze raz. Klikam, klikam, halo. Ej, zepsuło się. Te serce teraz. A, bo to było te. Dobra. Teraz szybko, cyk. Szybko, tutaj. Teraz to jest. O, tutaj znowu jest ten napis. I mam cię. Dziadygo. Dobra. Oszukali mnie. To było to samo. Tam coś było, tam coś było na górze. Klikam to. O, dobra. Mam cię! Dziadygo. Tego kaktusa mała. Nawet to tak zrobili, że można tędy sobie wskoczyć. Dobra, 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 dobra. Spacer na posukę. Dobra. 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 Ale tam na górze jest trampolina. Dziadowska. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dawaj go. Nie. No o co tam chodzi? Weź ile. Ta.
Dobra, jak to wziąć? Wziąłem to, ale spadłem. Dobra, muszę tam jeszcze raz wejść. Jestem mistrzem i koniec kropka. Ja to robię specjalnie. Teraz raz pokazałem, jak się tam wchodzi. A za 2 dni się Halloween kończy. Nie widzieliście na pewno, tylko... Nie! Co się tam stało? Ja cię kręcę. Jeszcze raz. Ja chcę teraz tam na górę. Ale no właśnie, te wszystkie przyciski trzeba znaleźć. Odkliknął mi się. To trzeba szybko robić. Ej, tu coś jest, tu coś jest. Ej, to jest zwykły klocek. Policja. Dobra, mam kolejny przycisk. Dawaj, dawaj tego przyciska. Nie no, skamują mnie, nie mogę go kliknąć. Ej, ludzie, co się stało? O nie, utrali garama ma dung dung. O nie, o nie, serio? Dobra, teraz, dobra. Trzeba szybkim być. O, dobra. Cyk, cyk, cyk. Biorę cię, dziadygo. Nie no, teraz to już nie zdążę. Ej, w sumie to nie zniknie. Więc co ja gadam? Mogę to robić ja? Nie! To naprawdę zniknęło. Dobra, jeszcze raz. Dawaj! Jest! Din, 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 din. Dobra, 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 dobra. Teraz z bazuki tam. Jeszcze raz spróbuję tego przyciska zdobyć. O! Teraz jest wciśnięty. Odcisnąłem go, nie wierzę. Dobra, więc uznajmy, że jest wciśnięty. Ej, tu jest w ogóle. Tylko najpierw jego wezmę. Jego, bo tutaj jeszcze jest. Taki brainrot w ogóle istnieje?
Ej, może się go uda tak. Dobra, nie uda się, nie uda się, nie uda się. Gościu, spadaj stąd. Jeszcze nie ma. Ej. Nie! Jak to się stało? To nie mogła być prawda. Nie! Dobra, ja już nie chcę. Mam 116 na 240. Bye, bye.